Od dziesięciu lat wykonują zatrudnione w Z G O osoby. Dzięki rozbudowie zakładu spółka będzie jeszcze efektywniej przetwarzać odpady i odzyskiwać surowce wtórne z korzyścią dla środowiska. Przypomnieć jednak należy, że Z G O zaczynało działalność od właściwie przysłowiowej dziury w ziemi. Kiedy dziesięć lat temu władze gminy Jarocin powołały do życia zakład gospodarki odpadami, spółce brakowało zaplecza socjalno-biurowego, park maszynowy był przestarzały, a możliwości kadrowe ograniczone. Realizować te założenia. Obecnie Z G O może poszczycić się nową infrastrukturą, między innymi budynkiem socjalno-biurowym z panelami fotowoltaicznymi, halą sortowniczą, boksami, placami pod magazynowanie i przerób odpadów oraz nowym parkiem maszynowym. Spółka jest jednym z najnowocześniejszych zakładów gospodarki odpadami w Polsce. Świadczą o tym również liczby. Z piętnastu tysięcy ton odpadów trafiających rocznie na składowisko w Witoszyczkach, pięć tysięcy ton, czyli około trzydzieści procent, zostaje ponownie wykorzystane i odzyskane.
Przyczyni się to oczywiście do podniesienia efektywności pracy tej, tej spółki, no i w szczególności przyczyni się do właściwego postrzegania regionu szóstego pod kątem zagospodarowania odpadów komunalnych.
Odpadami. Super, brawo! I dzisiaj ten zakład gospodarki odpadami obchodzi dziesięciolecie istnienia, czyli zobaczcie, już dziesięć lat walczy w naszej gminie z naszymi śmieciami. Także dla nich teraz zaklaszczmy brawo, że tak pięknie walczą. Brawo! Dzień dobry!
Dobre. Odkłada każdy na swoją kubkę. Dobre. Dobre.
Kleja,
Dobrze, dobrze. A teraz uwaga, musimy się robić z kubikiem.
Działa, ja też się działa, super. Świetnie wyglądają.
Tu jest kawałek
Deski.
ławki, bardzo ładnie.
Tak, jeszcze szmatka tam jest, dokładnie.
I szmatka też jest.
Jest zabezpieczona.
Tak.
Mamy, wiecie co?
Tak, tu są, tu są śruby. I jeszcze, co tu mamy? O, jeszcze nawet nakrętka jest jako potencjometr.
Widzicie, z czego jest zrobiona perkusja? Co widzicie tam?
Plastik.
Tak. Tak, widzicie, i zrobili panowie taką właśnie perkusję. Zagraj coś na niej może.